Niektórzy ludzie, moi drodzy, mają ogromny problem z proszeniem o pomoc. Wiecie dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że są ludzie, którzy dochodzą do wniosku, że skoro każdy z nas jest dorosłym człowiekiem, to że powinien umieć sobie radzić w życiu, radzić sobie samemu w życiu. Że każdy powinien być samodzielny. A niestety, moi drodzy, dla niektórych ludzi objawem samodzielności jest to, że szuka, rozwi- że szuka rozwiązania problemu. I dla tej właśnie że osoby czasem nie ma znaczenia, czy czasem, moi drodzy, nie ma znaczenia, czy ktoś mu pomoże, czy będzie musiał mierzyć się z tym sam. Bo ogólnie rzecz biorąc, takie osoby są bardzo dumne. Bardzo dumne. Oni, moi drodzy, mają dosyć wrażliwe poczucie własnego honoru. I oni sobie nie pozwolą na to, że jeżeli jakiś podstawowy problem powinni sami rozwiązać, to oni sobie nie pozwolą na to, żeby ktoś im pomagał. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, tego to, tego to nie wiem. Wiem tylko tyle, że sam, moi drodzy, <laughs> sam, moi drodzy, mam dużo, pro, mam bardzo częsty problem z proszeniem o pomoc, dlatego że jestem dorosłym facetem, powinien sobie ze wszystkim umieć radzić samemu. Niestety tak to wygląda, moi drodzy, na ten moment.